Witam Was, kochani, mam nadzieję, że zastaję Was w dobrym zdrowiu i świetnym samopoczuciu, bo mam dzisiaj dla Was kolejny tutorial torebkowy. Tym razem po raz kolejny zabieramy się za sznur w rozmiarze dziewięć milimetrów. To będzie drugi tutorial ze sznurka w rozmiarze dziewięć milimetrów. Mam nadzieję, że ten wzór również przypadnie Wam do gustu, więc bierzemy najgrubsze szydełko, jakie mamy w domu i zabieramy się do pracy. Tą dzisiejszą torebkę będziemy szydełkować ze sznurka w rozmiarze dziewięć milimetrów. Tutaj mam pełen motek, żeby Wam pokazać, jak wygląda, ponieważ ja będę używała sznurka z recyklingu, można powiedzieć, ze sprutej starej mojej torebki. Sznurek w rozmiarze dziewięć milimetrów od firmy Mila Druciarnia, który naprawdę ja bardzo, bardzo lubię. Jest pakowany w motki po sto metrów i na pewno do takiej torebki jeden motek takiego sznurka Wam w zupełności wystarczy. Ten sznurek jest dostępny w naszym sklepie internetowym zrobiłam sobie kropka p l, no i oczywiście bezpośrednio u producenta. Ja dzisiaj będę szydełkowała szydełkiem w rozmiarze dwanaście milimetrów. Do takiego sznurka może być wykorzystywane również szydełko grubsze jeszcze, szydełko piętnastka na przykład, jeżeli zależy Wam na bardziej ażurowym, luźnym wykończeniu, to wtedy wybieramy szydełko większe. Zaczynamy od łańcuszka. Ja sobie ten sznur składam na pół, tak żeby długa końcówka była na górze. Wkładam szydełko, pobieram, przeciągam i tą pętelkę początkową już tutaj mocno zaciągam i teraz robię łańcuszek. W zależności od tego, jaką dużą torebkę chcecie uzyskać, tyle oczek łańcuszka robicie na początku. Mniej więcej długość tego łańcuszka będzie długością ym, waszej torebki na dole, bo nie będziemy tym razem robić torebki takiej jak poprzednia, czyli takiej beczułkowatej, rozszerzającej się ku górze. Więc w ten sposób sobie możecie zaplanować, niekoniecznie, y, licząc oczka, żeby mieć tyle co ja, no chyba że bardzo chcecie, to oczywiście nie ma problemu. Natomiast dobrze jest sobie wymierzyć.
Ja zaczynam od piętnastu oczek łańcuszka i mam tej długości właśnie, właśnie łańcuszek. Uwielbiam robić torebki ze sznurka dziewięć milimetrów. Bardzo często robię je wtedy, kiedy mam mało czasu, a chcę właśnie komuś sprawić przyjemność, komuś taką torebkę zrobić, ponieważ to dzierganie jest naprawdę błyskawiczne. Jest kilka takich bardzo, bardzo łatwych wzorów. Ja już jeden filmik ze sznurka dziewięć milimetrów, też to był kolor chabrowy, Wam pokazywałam. Naprawdę to jest tak niesamowicie łatwa robota, a jednocześnie torebki z tej dziewiątki są niesamowicie atrakcyjne, więc polecam tym wszystkim, którzy jeszcze nie próbowali. Zakończyliśmy łańcuszek. Przechodzimy teraz do drugiego oczka, licząc od łańcuszka. Mamy pętelkę na szydełku, pierwszą, pierwsze oczko, drugie oczko licząc od szydełka oczywiście. Wbijamy się pod to oczko tutaj, pod jedną nitkę i od razu zaczynamy robić oczka ścisłe. Czyli pobieramy, przeciągamy przez pętelkę i przez pętlę na szydełku. Wbijamy się w kolejne oczko, pobieramy sznurek, przeciągamy przez oczko i przez pętelkę na szydełku. I w ten sposób robimy oczka ścisłe do końca rzędu. Z racji, że ja szydełkuję tym razem szydełkiem dwunastką, a nie piętnastką, jak to mam w zwyczaju, będę się starała robić dosyć luźno, nie zaciągam tych pętli za mocno, ponieważ właśnie nie chcę mieć aż takiej e, zwartej formy. Ja wolę takie torebki właśnie bardziej na luzie. Robimy łańcuszek do samego końca. Z, ze względu na to, że ten początkowy supełek mocno zaciągnęłyśmy, to wyraźnie widzimy, które oczko jest naszym ostatnim oczkiem do przerobienia. I w tym oczku zrobiłam jedno oczko ścisłe, wykonam jeszcze dwa kolejne oczka ścisłe, wbijając się w to samo oczko. Drugie i trzecie. Te oczka ścisłe robione na końcu mają spowodować właśnie to, że nam się pięknie tutaj zakręci robótka. Przejdziemy na drugą stronę łańcuszka, ponieważ teraz właśnie tę stronę będziemy przerabiać. Tą końcówkę, którą tutaj mamy, ja sobie będę podawała, żeby pięknie mi się wrobiła pod kolejne oczka. Wbijamy się teraz od drugiej strony łańcuszka. Zobaczcie, tutaj jest oczko ostatnie, w którym są trzy oczka ścisłe. Przechodzimy dokładnie na drugą stronę. To jest dosyć łatwo rozpoznać, jak sobie rozciągniecie tutaj, to są takie dwie nitki skrzyżowane, układające się w ten sposób. Tak rozpoznajemy, w które oczka mamy się wbijać. Wbijamy się zatem od razu tutaj pierwsze oczko i robimy oczko ścisłe. Będę odpowiednio kierowała tą końcówką, która, końcówką sznurka, która mi została, żeby właśnie ona ładnie wplatała się w kolejne oczka.
Oczka ścisłe po drugiej stronie. Troszeczkę muszę poluźnić, troszeczkę zbyt tutaj zwarte te oczka mi wychodzą. Końcówka schowana. Tutaj trzeba było troszeczkę więcej zachodu, troszeczkę bardziej się postarać, żeby ta końcówka pięknie nam się schowała. Ona wyląduje w środku torebki, więc będzie absolutnie niedostrzegalny ten, ten ogonek maleńki, który tutaj jeszcze jest. Można go oczywiście przyciąć, można go podszyć igłą i nitką, żeby zabezpieczyć tą końcówkę, żeby nic tam nigdy się nie, nie popruło, nie wychodziło. Podążamy oczkami ścisłymi do końca. I teraz mamy ostatnie oczko tutaj do przerobienia. I w tym oczku robimy dwa oczka ścisłe, ponieważ po drugiej stronie już pierwsze oczko ścisłe zrobiłyśmy, a zależy nam na tym, żeby w tym pierwszym okrążeniu były trzy tutaj i trzy po drugiej stronie. Zatem w ostatnim oczku robię raz, wbijam się w to samo oczko i dwa, dwa oczka ścisłe i to będzie dno naszej torebki. Wykonaliśmy ją, wykonaliśmy to dno samymi oczkami ścisłymi, dzięki temu dno jest naprawdę właśnie takie, jak sama nazwa wskazuje, ścisłe i zwarte, na pewno nic dołem z tej torebki nam nie wypadnie. I teraz pokażę Wam coś bardzo łatwego. Pokażę Wam, w jaki sposób będziemy budować dalszą część naszej torebki. Co jest bardzo istotne, to takim ściegiem, jaki pokażę Wam teraz, będziemy robić całość ślimakiem. Nie wykonujemy tutaj żadnego łączenia okrążeń. W związku z tym ten projekt jest naprawdę łatwy i odpowiedni dla każdego, nawet dla osób bardzo, bardzo początkujących. Wbijamy się teraz za każdym razem tylko pod tylną nitkę. Zobaczcie, tutaj są oczka. Oczko prawidłowe to jest taka literka V. Ponieważ robiłyśmy oczka ścisłe, one tak troszeczkę tutaj leżą. Dwa rzędy naszych oczek, pod które się będziemy wbijać, są blisko siebie. Nas będą interesowały te najbardziej zewnętrzne nitki. Będziemy szydełkować pod tymi nitkami, a po drugiej stronie pod tymi nitkami. Nie pod całe oczko, czyli pod dwie nitki, tylko i wyłącznie pod tylną pętelkę. I nasz wzór wygląda następująco. Wbijamy się w pierwsze oczko pod tylną nitkę pierwszego oczka, wykonujemy oczko ścisłe.
Następnie zamiast przechodząc do kolejnego oczka i wykonując oczko ścisłe, robimy jedno oczko łańcuszka. To jest zamiast tego oczka, w związku z tym to oczko teraz pomijamy, przechodzimy od razu do następnego i w następnym oczku znowu robimy oczko ścisłe. Kolejne, zamiast oczka ścisłego, oczko łańcuszka, czyli to pomijamy. Przechodzimy do następnego oczka. Pamiętamy, że wbijamy się tylko i wyłącznie pod tylną pętelkę i robimy oczko ścisłe. I tak na zmianę, robiąc oczko ścisłe, oczko łańcuszka, będziemy budować całą torebkę. Oczko łańcuszka, oczko ścisłe, oczko łańcuszka, jedno oczko pomijamy. Oczko ścisłe, oczko łańcuszka, jedno oczko pomijamy i w następnym i tak dalej. I teraz zobaczcie, tutaj na zaokrągleniu nie robimy nic innego. Cały czas to samo. Oczko łańcuszka, teraz by wypadało to oczko, to oczko pomijam, przechodzę od razu do następnego, oczko ścisłe i już jestem, zobaczcie, po drugiej stronie. Bardzo, bardzo łatwy wzór. Sama torebka właściwie zakręca nam z dna na ścianki i te ścianki właśnie w ten sposób budujemy. Dla osób, które są przyzwyczajone do mniejszego szydełka, takie wielkie, grube szydełko będzie dosyć zabawne w pracy. Jak widzicie, cała, całe szydełkowanie takim grubym szydełkiem wygląda tak troszeczkę śmiesznie, jak zabawa, tak troszeczkę tutaj ucieka, gdzieś ta, ta robótka nam tutaj niemalże podskakuje, ponieważ rzeczywiście ten sznur jest bardzo, bardzo gruby, no i szydełko też jest słusznych, słusznych rozmiarów, więc ja się śmieję czasami. Robota takim grubym szydełkiem wygląda, jakby to dziecko się bawiło w szydełkowanie, ale efekt jest naprawdę rewelacyjny. Znowu jestem na drugim zaokrągleniu. Zrobiłam oczko łańcuszka, pomijam, przechodzę do kolejnego oczka, oczko ścisłe, oczko łańcuszka i teraz zobaczcie, jestem po drugiej stronie. Takie troszeczkę fale nam tutaj powstały. Nic nie robimy innego. Pomijam jedno pod następne oczko ścisłe, oczko łańcuszka, oczko ścisłe, oczko łańcuszka.
I już znowu jestem na drugiej ściance. Robótka pięknie mi sama zakręciła. I teraz zobaczcie. Jak widzicie, chciałam dojść do tego miejsca, żeby Wam pokazać, że to wszystko nam się zaczyna do środka zwijać. W pewnym momencie, możecie to zrobić teraz, możecie to zrobić za chwilę, wywijamy torebkę na prawidłową stronę, ponieważ ta strona będzie naszą stroną prawą.
Oczywiście jeśli
Jeśli komuś się podoba to, co osiągamy tutaj od środka, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby końcówkę schować po drugiej stronie i zostawić torebkę w taki sposób. Natomiast w odpowiednim momencie już to wszystko sobie powinnyśmy, powinnyśmy wywinąć na stronę właściwą. Teraz się troszeczkę trzeba przyzwyczaić do tego widoku, ponieważ inaczej wyglądało, jak robiłyśmy od środka, ale nie robiłyśmy nic innego. Oczko łańcuszka pomijamy i pod tylną nitkę. Oczko łańcuszka i oczko ścisłe. I tak naprawdę ten film mógłby się już w tej chwili zakończyć, ponieważ nie robimy nic innego przez cały czas dziergania. Na razie niewiele tutaj widać, na razie nie widać, jaki będzie efekt. Ja zrobię kilka kolejnych, kolejnych okrążeń, żeby Wam pokazać, jaki sens właśnie ma tworzenie tego wzoru, jak fantastyczna torebka z tego wychodzi. Moja torebka wygląda tak. Zobaczcie, jak ciekawy wzór wychodzi z takiego prostego połączenia oczka ścisłego i oczka łańcuszka. Przygotowałam sobie miarę, ponieważ zawsze szybko pod filmem pojawiają się pytania, nie każdy ogląda od razu, jakie są wymiary torebki. Na dole dwadzieścia pięć centymetrów, wysokość to dwadzieścia dwa centymetry u mnie. Ostatnie okrążenie, ponieważ ja chcę właśnie taką mieć mniejszą torebkę, zobaczcie, taka ilość sznurka mi została, a to nie był motek pełnych stu metrów, więc być może taka mniejsza ilość, mniejszy motek pięćdziesięciometrowy w zupełności wystarczy. Ostatnie okrążenie ja wykonuję pełne okrążenie oczek ścisłych pod jedną nitkę, czyli zamiast robić tutaj te oczka łańcuszka, robię pełne okrążenie oczek ścisłych, dlatego, żeby wyrównać ten brzeg, ponieważ tutaj zawsze powstają takie fale. Pamiętamy oczywiście o tym, żeby jakiekolwiek zmiany ściegu zaczynać w przypadku torebek robionych ślimakiem, zaczynać od brzegu torebki, żeby to było jak najmniej widoczne. Robię w każdym oczku i tutaj już się staram w miarę robić to ciasno, ponieważ nie chcę, żeby torebka się rozszerzała ku górze. Oczka ścisłe.
Pod tylną nitkę każdego oczka, niezależnie czy było to w poprzednim rzędzie oczko łańcuszka, czy właśnie również oczko ścisłe. Zobaczcie, tak ładnie wychodzi teraz wykończenie, taki ostatni, ostatni rządek równiusieńki. Dokończę to okrążenie i spotkamy się w tym miejscu. Jak widzicie, coś tutaj kolorowego pojawiło się obok mnie. To są klapeczki, które mamy w naszym sklepie internetowym. One mają pięknie tutaj wszytą taśmę pętelkową i chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak w bardzo łatwy sposób, nawet bez pomocy szydełka, wyłącznie przy użyciu naszych paluszków, możemy taką klapę sobie zamontować. Ale zanim to zrobimy, musimy dokończyć torebkę. Podążamy oczkami ścisłymi do samego końca. Zobaczcie, tutaj widać, w którym miejscu zaczęłam robić oczka ścisłe, więc w tym miejscu, gdzie zaczęłam, ja szydełkiem schodzę niżej i robię ostatnie oczko ścisłe, żeby tą pętelkę ostatnią sprowadzić w dół, aby nie było widać wyraźnej różnicy ze względu na to, że robimy ślimakiem. I teraz w tym miejscu można sznurek już obciąć. Ale ponieważ ja sobie zaplanowałam torebkę, której wielkość idealnie pasuje do tej klapki, to zamiast obcinać ten sznurek, ja obetnę dłuższą jego część, żeby zostawić sobie wystarczającą ilość sznurka, by tutaj pod oczkami i pod pętelkami tej taśmy przewlec ten sznurek, zakończę go w tym miejscu i tutaj od wewnętrznej strony torebki dopiero wplotę końcówkę, żeby już za jednym cięciem, żeby mieć jedną końcówkę tylko schowaną i przy okazji mieć przytwierdzoną, przymocowaną klapeczkę, która będzie zamykała się na tę stronę i będzie prezentowała właśnie się w taki sposób. Zatem zostawiam jeszcze tutaj ładny kawałek sznurka. Dopiero dalej go obcinam. Odkładam ten sznurek na bok. Musimy wykończyć ten dziergany bok. W związku z tym ja wyciągam, wyciągam tę końcówkę, a następnie można to robić szydełkiem, a ja to zazwyczaj po prostu robię najzwyczajniej palcami. Przechodzę o kawałeczek dalej, żeby ładnie tutaj, o, zobaczcie, zakończyć ten ścieg. I teraz rozkładam dokładnie tutaj na gładko moją torebkę Zaciągam. O, ten sznurek mam od strony wewnętrznej i teraz można sobie pomóc szydełkiem mniejszym, można to robić tylko i wyłącznie palcami. Najważniejsze jest to, żeby dokładnie tutaj dopasować, żeby nie zacząć przyszywać w ten sposób, żeby to było tutaj przesunięte. Trzeba ładnie dopasować, można znacznikiem albo agrafką przypiąć sobie w paru miejscach właśnie taką klapkę, żeby nam się nie przesuwała. I teraz zobaczcie, ja to robię palcami. Pod te dwie ostatnie nitki tego ostatniego naszego okrążenia wykonanego oczkami ścisłymi, z jednej strony przeciągam sznurek i przeciągam go od razu pod pierwszą pętelkę. To oczywiście tutaj wszystko na koniec poprzycinamy. Sznurek przeciągnięty. I teraz, żeby pętelkę złapać, wracamy do tego samego oczka. Przeciągamy sznurek teraz na wewnętrzną stronę. I zobaczcie, pętelka chowa się do środka pięknie i jest już przymocowana. Przechodzimy zatem, wszystko cały czas ładnie tutaj wymierzając, przechodzimy do odpowiedniego oczka kolejnego. Od spodu przeciągamy przez torebkę, przez pętelkę. Te pętelki są z takich delikatnych gumek, więc całkiem wygodnie można je sobie tutaj rozciągnąć delikatnie. Wyciągamy, a następnie w to samo oczko chowamy sznurek na drugą stronę, dzięki czemu pętelka ląduje w środku torebki i klapka ma kolejne oczko przymocowane. Zobaczcie, tak to fantastycznie wygląda. Od środka tych pętelek przy tym sznurku również nie widać, ponieważ pętelki są cieniusieńkie, a sznurek bardzo, bardzo gruby. W ten sposób przyszywam całą klapkę i spotkamy się za chwilkę. Skończyłam przyszywanie klapeczki, tak to wygląda od środka, tak wygląda od zewnątrz. Moja klapka będzie się pięknie prezentowała razem z tą torebką. Teraz mogę jeszcze bardziej skrócić sznurek, który tutaj został w środku.
I przy pomocy szydełka wrobić go od środka pomiędzy oczkami. Tutaj trzeba poutykać. Przygotowałam sobie już mniejsze szydełko, za chwilę to zrobię. Jeżeli chodzi o zapięcie, bo tutaj jest potrzebne, do tej klapeczki jest potrzebne zapięcie. Można użyć takich gotowych metalowych zapięć, które się tutaj nasadza, tak jak zapięcia do plecaków, a można sobie po tej stronie i po tej stronie przyszyć magnes również. To też nie będzie żadnego problemu. Ja myślę, że ja sobie do tej klapki przyszyję magnes, żeby raz, dwa, trzy tutaj na magnesik torebka mi się odpinała, zamykała. Następnie na boku można zamontować kółka albo półkola na przykład metalowe, żeby zapiąć jakiś ładny, elegancki, pasujący paseczek. Można również pasek wykonać ze sznurka, który nam został, jeżeli taka jest Wasza wola. Samo wykończenie torebki to tutaj już jest uzależnione od Waszej weny, od tego, jaką chcecie ją mieć, jaki chcecie uzyskać efekt końcowy. Klapeczki oczywiście są różne, można, y, można przeróżne te klapki do torebki zastosować. Mam nadzieję, że te klapki również Wam się podobają, bo ja jestem nimi zachwycona. Ta na przykład ma z zewnątrz ekoskórę, od spodu jest podszyta bawełną, ta ma od zewnątrz materiał wodoodporny, od spodu jest podszyta również bawełną. Tak naprawdę można by było te klapki stosować zamiennie, ponieważ sznurek, który oplata od środka te pętelki, można przecież w każdej chwili wyjąć i klapkę sobie podmienić. Nie jest to może takie, że wymienimy ją w pięć sekund, ale na pewno, na pewno można to zrobić. Można te klapki również odwiązać, kiedy przyjdzie nam torebkę wyprać, ale myślę, że nic by się nie stało, gdybyśmy wyprały razem. Zamontuję sobie magnes, wezmę magnes przyszywany, więc po prostu za te cztery tutaj, te cztery wystające z magnesu półkola przyszyję jedną część tu, drugą część do torebki, zapnę jakiś fajny pasek i zaproszę Was na podsumowanie. Magnesik przyszyty, torebkę można już wygodnie zapiąć i odpiąć. Przygotowałam sobie dwa kółeczka takie otwierane, zamykane. Zamontuję je teraz tutaj, żeby móc przypinać pasek, a pasek przygotowałam sobie zwykły granatowy z ekoskóry, ponieważ ta klapka i kolor torebki już są dosyć atrakcyjne. Nie chcę, żeby tego wszystkiego tutaj już było za dużo. Przypnę pasek i pokażę Wam finalny efekt, a już teraz serdecznie Wam dziękuję za to wspólne dzisiejsze dzierganie. Mam nadzieję, że ta kolejna propozycja torebki wykonanej ze sznurka w rozmiarze dziewięć milimetrów przypadnie Wam do gustu i że taką większą, mniejszą, podobną torebkę spróbujecie wykonać razem ze mną. Mam nadzieję, że spotkamy się niedługo w kolejnym tutorialu. Do zobaczenia!